Ba, młoda kania. <laughs> Nie wiem, nie jestem pewny. Nie będę brał. Już prawie jestem przy polu i widzę tu coś na wylocie rośnie. Zobacz. Jest coś, coś tam wyrosło. Lekko podgryziony, ale jest. O, zakryjemy i w głowę. Zdrowy jest, bo słyszę po tym, że jest zdrowy. No już nie mam gdzie tego wkładać. <laughs> Tam po przebraniu to pewnie będzie pół łobianeczki. Uuu, tutaj zobacz, coś tu... Tu coś się stało. Coś tutaj, coś tutaj chrupało sobie. No! Grzyby mi z koszyka wypadają. <laughs> Przygniotłem go. <laughs> Przygniotłem go. Czekaj, pa, już odpadło. Dobra, czapę zostawiam. <laughs> Ale jazda. O, a tutaj zobacz, jaka dojrzała kania. Duża jest, ale już wiesz, przeminęło z wiatrem. Położyła się na bok, także leży. Nie będziemy jej przeszkadzać. Lepiej się rozglądaj tutaj, Jarek, czy coś jest. A może już lepiej nie, bo <laughs> już tyle żeś nazbierał. Zobacz tutaj, co to? Jakieś takie, wiesz, przygniłe. Nie wiem, co to jest. Może to prawdziwki były. Już wiem, gdzie po choinkę przyjdę na święta. Pa, jakie śmieszne, pa. <laughs> A to, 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 to może być... Pokaż. Trzonek jaki ma. No, to kania. To jest kania, ale wiesz, nie będę zbierał jedna tam. Po co tu zbierać jedną kanię? No! Patrz jaki fart. Grzyb mi wypadł. Chciałem się schylić po niego, bo już mam pełną łobiankę. A tutaj rośnie, patrz. Pokaż go. O, podgrzybek. <laughs> O, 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 dobra, bierzemy go. Ty już nie mam gdzie tego wkładać, już wiesz, idę zatankowany pod, pod korek. Ty, ale jak tu jeden był, to może i drugi gdzie. Czekaj, jest coś tu? Nie widzę. Normalnie wypadł z koszyka, podkapował kolegę, że tu siedzi, nie? <laughs> I go wziąłem. O, będzie słychać chyba moje te. Zobacz, pajek ładnie rośnie. Ten to taki, powiem ci, o, czapka odpadła, ale korzeń dobry, no. Nie wiem, czapkę wezmę, już nie mam gdzie tego chować. A zobacz na tego drugiego, pa, to, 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 to. Klasyk. O, podwójne uderzenie, zobacz. <laughs> Ale, o, tamten mi wypadł, to nic. Ale zobacz tutaj, co ja znalazłem, patrz. O, jaki duży. O.
Ten jeden to by sam pół koszyka mi zajął. Pa.
No.
Jaki śliski, jak, jak maślak. Pukamy. Jest zdrowy. On jest zdrowy. Jest duży. Jest duży, jest... <laughs> Jest zdrowy. A ja powtarzam, jaki duży, zobacz. Z koszyka wszystko już mi wylata. Nie mam gdzie tego chować. Patrz. Cyk. Tego tu trzeba tak złapać i idziemy. Idziemy, mam nadzieję, że już <laughs> to będzie koniec. Ale grzybów. Dużo. Tutaj jest jakaś górka, ale to powiem ci, a będę zaglądał. Pokaż, co tam może być. <laughs> Zobacz, spod ziemi go wyciągnę, pa. I słychać, że jest zdrowy, bo puknąłem w niego, ma, a to zakryjemy. Pa, jakie dwa duże. Duże i zdrowe. <laughs> Wszystko wylata, czekaj. Nie wiem, jak to zebrać. Ale tego masa jest, masa. Do samochodu już mam kawałek tylko. Już mam kawałek. One wciąż rosną. Wciąż rosną. No niemożliwe, ty. A tutaj? Jak coś tutaj będzie. Na szczęście nic nie było, więc <laughs> nic wam nie obiecałem.
No.
Ale tutaj to zobacz. I ten jaki ładny. Już nie mam gdzie tego wsadzać już. Tak o, wpycham. O. Dwa biorę ze sobą. Te duże. Normalnie takich dużych nie zbieram, ale one są dosyć zdrowe, bo czuję po, po dźwięku, jak stukałem w nie, że no dosyć, że są dobre. Chciałem się z wami już żegnać, ale widzę, że <laughs> las nie odpuszcza. No to wiesz, jest okazja, to biorę. Niech będzie. Jedny z ładniejszych yy, grzybobrań, jakie miałem. I widzę już kolejnego grzyba. O, czekaj, bo to tak, muszę nagrywać. Nie spojrzałem na kamerę, taki fachowiec. I zobaczmy, co tu się dzieje, bo widzę, że się tutaj coś dzieje. O, proszę. Cyk. O, tylko ten się złamał. To nic, te złamane to może... Nie, to wezmę. Dobry jest. Co to jest? Jakiś tam coś siedzi. Kurczę, nie wiem, jak już to brać. <laughs> Wszystko wylata. Powoli, powoli dojdziemy, ty. Tutaj jak... Czekaj, rośnie coś tu jeszcze? Jak już tu jestem, to już bym, wiesz, zabrał. <laughs> Niech będzie. Tutaj. Tutaj nic nie ma.
No proszę. Tylko wyłączyłem kamerkę, dałem kroka i zobacz, rośnie. Coś tu rośnie. Zobacz, jaki ładny. Czekaj, o. Ten, ten to na pewno jest zdrowy, tego to zabieram. No bardzo ładny kolega. Chodź tutaj. O, i zobacz, i korzeń ma taki zdrowy. <laughs> Tylko że ja już nie mam gdzie tego zbierać. Nie wiem już jak to, jak to ogarnąć. Dobra, weźmiemy tak. Tylko nie miotaj bardzo tą konewką. Trzeba było brać dwie. To nigdy się, nigdy się nie przygotujesz tak jak trzeba. Dobrze, że to jakiś trójek, bo już się martwiłem, że ja to wszystko zabiorę. Jesteśmy przy aucie i zobacz. Bardzo się jeszcze trafiło nam na koniec. O, rośnie. Zobacz, hyc. <laughs> Ten to ładniutki taki. Ładny. I czekaj, gdzieś tu widziałem jeszcze drugiego. Proszę bardzo, jaki ładny. O, ten to chociaż mały, to tak miejsca tyle nie zajmuje. Nie to co te o. Już nie mam gdzie tego chować. Już wiesz, dobrze, że za gówniaka w Tetrisa się grało, to już jakoś tam będzie. No. Idziemy. <laughs> Normalnie przy drodze grzy... No nie mów, że to to znowu. No, a jak? Zatrzymał się na chwilę i już. No, tylko ten jakiś taki... No, ten to stary, to nie. Dobra, to patrz, jaki wybredny, nie? O, już taki, wiesz, wiekowy. Chociaż może się go utnie, to będzie coś tam z tego. Dobra, dawaj go. Kobiety poprzebierają w domu. Idziemy. <laughs> Wszystko przy drodze. Wszystko. Patrz, już coś zgubiłem. Oj, drugiego zgubiłem, tego zgubiłem. Dawaj go tutaj. Hyc. Patrz, jak on w środku wygląda ten no. Dobra. Zobacz. A to jest... Nie wiem co to. Ta, podgrzybek yy, zajączek. No ale wiem, że już moja go nie zbiera, więc szkoda, bo bardzo ładny jest. Muszę go zostawić, no trudno. Dziękuję, że ze mną byliście. <clears throat> Mam nadzieję, że wam się spodobało. Także grzybobranie idzie pełną parą. Można śmiało przyjeżdżać do lasu, rozumiesz? <laughs> Wpadaj. Dzięki za oglądanie i za komentarze. Trzymajcie się.